Panie funkcjonariuszu, pan zgłosi kolegom, że taka ekipa...
Słucham.
No tutaj gumowe ucho, pan odejdzie gumowe ucho. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie ekipa, która stoi przed chwilą na garażu głównym, jedni ubrani Desert Moro, drudzy na czarno, okradli nas z dość pokaźnej sumki, bo każdy z nas miał około 10 tysięcy, więc w sumie na 30 zostaliśmy ojebani.
Mhm.
Plus jeszcze kolega stracił jedzenie, do tego wino zakupione w winnicy. W każdym bądź razie wartość wynosiła około 50 tysięcy. Nas okradli, są aktualnie na garażu głównym.
I w jakichś wiertłach coś mówili.
Wiem.
Tych głównym, tym.
Jedna jest chyba kobieta, bo ma różowe włosy.
Taka różowa ruda.
Różowe, fioletowe.
O tutaj na tym garażu zaraz byli niedaleko komendy.
Tak.
Tam w kierunku północy.
Pan szybko zgłosi, bo mogą uciekać. A tutaj chyba już pan gumowe ucho się pruje na nich. O właśnie, poszedł telefon.
402 do 290.
No to my spierdalamy, bo przypał będzie zaraz, bo tutaj gumowe ucho.
To panowie uważajcie tam na siebie, bo już tam cynk poleciał.
Co się prujesz, frajerze?
Ty siwy, kurwa.
Dobra, jedź, bo oni tu po nas przyjadą.
Pierdolony Wiedźmin, ty.
Geralt!
Ty, Wiedźmin, co się prujesz?
Geralt!
Gościu. Odłóż ten telefon.
Siwy, kurwo, będę
Stój, kurwa.
Kurwa, siwy!
Stój, chamie!
Ona jeban...
Stój, kurwa, bo cię zabiję. Stój, chuju. Mówię ci stój.
Ja pierdolę, no.
Kurwa, szmaciarzu jebany!
Dobra, spierdalamy.
Masz jeszcze szmato! Jeha, ha, tfu! Spierdalamy!
O. Strzelał, panie funkcjonariuszu, strzelał
Panowie!
Strzelał do nas pierwszy.
do nas, zaatakował nas.
Ale stójcie, zatrzymujcie się, wyjaśnimy to.
Jezus Maria.
Siadaj do auta, Nitek, kurwa.
Jebany, jebany, do pan...
Na szpital musimy jechać.
Musimy na szpital jechać, panie funkcjonariuszu.
Na szpital szybko. O kurwa!
O kurwa.
Ty, to jakieś kurwa jego ziomki do nas jebią.
Dawaj, zatrzymujemy się i rozpierdamy tego psa. Zatrzymuj się, rozpierdamy tego psa. Stój, stój, zatrzymaj się, zatrzymaj się, rozpierdamy.
Czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł gdzie.
Bo zaraz dojedzie więcej gości, nie? Zatrzymaj się i zabijemy go. I weźmiemy jego auto. Gościu, to jest nasza jedyna szansa. Bo zaraz będzie za późno.
Bo kół nie mamy i wszystko. Ty więcej jedzie psów, kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę, spierdalaj.
Pierdalamy.
A kurwa lipa. To nie wierzę.
Jakiś pomysł? Bo teraz jesteśmy trochę w
Kod żółty za
Kurwa.
cipie.
miastem, spierdalaj. Jebane psy.
Problem jest taki, że oni kurwa szybciej klamy wyciągną.
No musimy się z nimi strzelać, bo jest po nas, kurwa.
Rozpinać pasy.
Za coś się musisz schować, nie? Tu? Stój. Stój. Stój.
Koła kurwa nie mamy, to najgorsze.
Gdzie ci drudzy są?
Kurwa, nie wiem.
Musisz się za czymś schować, musimy go rozjebać i uciekamy, bo inaczej nie damy rady.
Ale nie może. No to jebmy przez szyby chyba do nich, nie? Czy nie?
Nie, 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 tak, tak to nie. O, już jadą.
30 na godzinę, ale nie, przyszłe nie.
Kurwa, już jadą, jebani.
Dobra, kurwa. O kurwa!
Kondon wysiadł.
Pan nie strzela, ja jestem niewinny. Pan się podda, założy pan ręce. Nitek, czemu wysiadłeś?
Kurwa, Stefan!
Żyjecie?
Nie, bo mnie lokalny zabił.
Co? Chłopie nieśmiertelny koleś. A jeszcze nas lokalny.
Nie strzelaj w kamizelkę w życiu.
Co jest, kurwa? Ja do chłopa strzelam, on mi ucieka, do niego walę i on sobie ucieka dalej, kurwa.
No, to kamizelka SO klei, kurwa.
Ale on był po dwóch hitach, on nie miał HP.
Nie no, kamizelka SO 4 chyba z około 5-4 hitów.
Co jest, kurwa, nie mogę. <laughs> Nie mogę, kurwa.
Sorry chłopaki, ale was zostawiam.